No i dotarliśmy. Cześć.
Cześć z rana.
Właśnie, jesteśmy u Jockera na jego farmie. Kombajn w tle, widać jest po żniwach. Prace polowe przygotowawcze trwają. Jockera nie ma wśród nas na razie, nie ma, bo on już od samego...
Już zbyt późna pora, no dla niego by być no, na podwórku, nie?
Jocker razem z rolnikiem z Hollywood przygotowują pole, z tego co wiem, przez całą noc. Działają, warunki trudne, ale dostaliśmy sygnał, że dają radę. My już od samego rana sprzęgliśmy.
Tak.
Ciągnik Arbos.
Też zaraz dołączymy do nich no, na polu.
Niebawem 5130 model i siewnik punktowy Prosem K.
Sześciorzędowy z podsiewaczem nawozu.
Dokładnie. A co? I będziemy siali dzisiaj u Jockera rzepak punktowo.
Rzepak. W technologii uproszczonej, ale siewnikiem popunktowym.
Siema!
Dzień dobry, dzień dobry!
Co tam przyjechaliście?
No chwilka przerwy chyba. Wymusimy na tobie chwilę przerwy, Adrian.
No, ustawiłem wreszcie siewnik po trochę problemach miałem tam.
No właśnie, bo to... Ale jak to z nową maszyną, nie?
Tak.
Takie kwestie serwisowe.
Po modernizacji przyszedł.
Witam w ogóle cię bardzo serdecznie.
Siemka.
Siemka, siemka. Bo ty będziesz tutaj siał rzepak.
Rzepak.
Ale nie punktowo, tu jest siew normalny.
Normalnie, tak jak powinno być.
Normalny. Ale system uproszczony stosujesz, jeśli chodzi o uprawę, nie?
Uproszczone, tak, tak jest.
Bo to całe zestawy tam maszyn, agromaszy tu.
Tak. Bartek uprawia, ja sieję i chcę na próbę zobaczyć, bo ciekawi mnie to.
Okej. Aha. Bo jak to wygląda? Bo to talerz, talerzowa, tak?
Talerzówka była wcześniej zrobiona, nawet 2 dni temu, bo to tak późno skosiliśmy to.
No, no. Aha.
Później poszło Polidap.
Aha.
Przed siewem jeszcze poszło wapno, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Talerzówka wymieszała, Polidap. Bartek teraz uprawia, a ja sieję. Zaznaczyłem ścieżkę, żeby było łatwiej, bo tak właśnie...
Mhm. No właśnie, no bo tutaj zaczniemy od tego, że precyzji trochę.
Tak, tak, lubię bardzo precyzyjne.
Ty już lubisz tam te rolnictwo zaawansowane. Widzę, że tak testujesz, bawisz się tym, ale ty już się czujesz w tym dobrze.
Mhm, bardzo. Lubię siać na nawigacji.
Powiedz, wygodniej, lepiej, dokładniej, czy to taki zbędny bajer?
No widać efekty w opryskiwaczu, we wszystkim, wiesz, jak zrobisz te ścieżki idealnie, no to wszystko fajnie, pięknie wygląda, później ciężko się jeździ tym opryskiwaczem w takiej ścieżce prostej.
Aha. Mhm. No i też i omijaków, kurna, też nie ma, nie?
No nie ma, nie ma.
Przy siewie.
A zobacz sobie, jakie są warunki, są naprawdę warunki tutaj.
No.
Ja nawet nie wiedziałem, że jest tak sucho u nas.
No bo generalnie lato było mokre, żniwa takie kradzione, szarpane, a się okazuje, że jest kurzawa.
Tak, tak, tak.
No widziałem, jak robiłeś te przejazdy pod ścieżkę, tudzież na znacznik, tudzież <clears throat> nie ma szans w ogóle, nie?
No i weź teraz na rękę jedź. <laughs> Na znacznik nie widać, nie? No.
Słuchaj, będziemy siali na dwa systemy.
Tak, jak?
Tak.
Czyli na ten i na punktowy.
Ten i tam coś jest z tyłu schowane.
No, punktowy siewnik, widziałem, jest
No, chodź, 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 nie bój się. Chodź. Ja wiem, że sprzęt jest większy i przysłonił, że tak powiem, tą maszynę, ale mały, ale mniejszy, ale wariot.
mały, ale wariat.
Ale wariot. I trochę inaczej, bo nie siew tradycyjny, a siew punktowy, precyzyjny.
A już nasiona wsypywaliście, czy nie?
Nie, jeszcze nie chcieliśmy się rządzić, bo nie wiem, którą odmianę do końca i tak dalej.
A.
Musi twoje oko tutaj najrzeć. Musi najrzeć, żeby było dobrze.
I jaki to jest rozstaw? Jak to? To już jest rozszerzone?
To jest zwężone.
A, zwężone, to będziecie...
Zwężone na maksa. Co 45.
Aha, tak.
Co 45. Ale ty coś wspominałeś tam, że nie chciałbyś za małej obsady. Bo te warunki tu...
No bo zobacz, jakie warunki są w ogóle, nie?
No kurzawa.
Nie wiadomo, co to będzie z tymi rzepakami. Zawsze sobie z mniejszymi schodami będzie trochę problem z chwastami później, nie?
No. No. No właśnie.
A tam większe, no to troszeczkę zawsze sobie poradzimy z tym, nie?
No właśnie, ale próbować...
Jakoś.
Ale spróbujemy, jak to będzie wyglądało.
Mhm.
Czy to wyjdzie lepiej, czy wyjdzie...
Myślę, że nad punktowym to można zrobić te 40 roślin, nie? Bo tutaj ustawiliśmy na hybrydzie 42 rośliny.
I tak mniej więcej tu ja.
Zawsze sialiśmy tam 38, nie?
Aha.
Ale w tym roku zwiększyliśmy właśnie przez te warunki, no.
Bo przez te warunki to...
Boimy się, że dużo ziarenek będzie na wierzchu, deszcz nie przyjdzie i będzie problem, nie?
Mhm.
Zapowiadałem na jutro jakiś deszcz, dlatego chcę to dzisiaj pole zasiać, a nic właśnie.
I oby, nie? Ale w nocy trochę padało? Tutaj nic.
Nie, już od 4 tygodni deszczu nie było, nie?
Też widać.
Jak narzekaliśmy na deszcz <laughs> przed żniwami, to teraz nie ma deszczu, nie?
To tu ile? To tu, to tu 20 kilometrów dalej, które żeśmy byli wczoraj i chyba jakoś nad ranem popadało, a tu kurzawa na tym polu, kurza Armagedon po prostu, nie?
Mhm. No. Myślałem, że właśnie popada, będzie super, nie? Wczoraj jak wjechaliśmy tu z uprawą, to myślałem, żeby zjeżdżać, naprawdę, bo tam mamy pola po jęczmieniu, stalerzowane były wcześniej i wiesz, jeszcze popadało.
Mhm. Aha, aha.
Te samosiewy powychodziły, później opryskałem te samosiewy i zostało to.
Czyli wszystko, że tak powiem, tak.
Zostało to, wiesz, ta wilgoć w ziemi, nie?
Mhm.
I teraz jakby tam pojechało się, to jest więcej wilgoci. A tutaj zaczęliśmy.
No, a tu jest mizerota, nie?
No na razie jest tutaj...
Na pewno będą niełatwe warunki dla wschodów, jeśli warunki pogodowe się nie poprawią, bo wiemy też, że rzepak jest rośliną bardzo wrażliwą. Ona jednak wymaga dobrego, precyzyjnego przygotowania gleby.
Mhm.
Jeśli chodzi o samo pole, to widzę, jest u Ciebie jak na stole, mimo że to uprawa bezorkowa, czyli już nie tradycyjna, ale powiem, szacun pełen, bo wygląda to jak na stole, nie?
Staramy się właśnie, żeby cały czas było równo, maszyny mamy też.
Tylko tej wilgoci, żeby było więcej, nie?
Tak, ale moim zdaniem to nie ma co czekać, żeby tutaj nie siać tego, bo ma wystąpić tam 10 litrów wody, to nawet tutaj nie przeszkadza, bo jest dużo słomy, nie?
To... Mhm.
To nawet to nam nie zabije tego rzepaku, bo fajnie ta słoma będzie później, że on sobie poradzi z tym.
Mhm. Tak, tak. Tak, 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 tak. Taka osłonka trochę, nie?
Dlatego tak.
Taka osłonka.
Właśnie w bezorce mamy taki plus, że siejemy właśnie w taki mulcz, ja to mówię, i lepsze są wschody.
Mhm.
Bo w orce, jak przyjdzie taki deszcz, tak, gorzej, no.
Dla oka jakby popatrzył, wydaje się, że gorzej, nie?
A powiem Ci, takie właśnie gorsze warunki, rzepaki lepiej później wychodzą, jak jest więcej tej słomy, nie?
Tak, tak.
Później on ma to napowietrzenie takie większe, nie?
Tak, masz rację. Tak, tak, tak. On sobie w tej osłonce, nie?
Mhm. Tak, jak przyjdzie jakiś większy deszcz, to on sobie poradzi jednak po wschodzie, nie? A w orce mieliśmy tak, że zalało, zaleiło i przyszło słońce i skorupkę zrobiło i później miał problem ze wschodami. Mam nadzieję, że bo dzisiaj w nocy ma zacząć padać, że to pole dzisiaj skończymy. W nocy popada, jutro z rana oprysk pójdzie elegancko doglebowy, bo już mamy wszystko przygotowane.
Czyli już jesteś na wszystko gotowy i momentalnie tam cios za ciosem musisz, cios za ciosem, nie?
Tak, wszystko mamy, no, tak, od razu, bo nie możemy czekać. Rzepak 2 dni, można poczekać z opryskiem, ale najlepiej to się robi od razu po siewie, nie? Tutaj akurat nie możemy tego zrobić, bo na razie nie ma wilgoci. Oby popadało coś w nocy, jutro ma cały dzień niby
Ciekawi mnie bardzo, bo zasianie to jest jedno i uprawa, ale bardzo mnie ciekawi zaś konfrontacja tej polskiej technologii siewu z zachodnią technologią wysiewu i teoretycznie nowoczesną, bo punktową, nie?
Mhm.
No tak.
Punktowo, właśnie punktowe jeszcze nie miałem, chciałem sprawdzić, jak to będzie siało, dlatego zrobimy...
No bo to taki hiszpański twór, że tak się wyrażę, marka Sola.
Mhm. No to swojej rodzimej te...
Nowoczesny, a zarazem prosty, bo to jest siewnik mechaniczny. Mechaniczny, więc tutaj nie powinno nic zaszkodzić, żadna awaria nie powinna nam tutaj planów pokrzyżować, no bo czasem tak jest, że im prostsze, tym lepsze, nie? Zresztą siewnik tutaj już trochę tam zaczerpnął elektroniki nowoczesności, tutaj ten twój, on tam wymagał trochę tej korekty, takiego doregulowania, nie?
Tak, bo on był po modernizacji przyszedł i widzisz, akurat czujniczek był nie dobrze, nieskalibrowany i mi dmuchawę nie czytało.
Aha. No ale widziałeś, kurde, służymy pomocą, kurde.
Ale udało się tutaj właśnie serwis korbanek <laughs> stanął na wysokości zadania, pomógł nam ogarnąć to.
No, żeśmy opanowali bez problemu.
No i chyba będzie siał. Wczoraj w ogóle, jak cały czas mamy jakieś awarie, nie możemy ruszyć. Już trzeci dzień ruszamy z rzepakiem, nie?
Aha.
Jak to nie w tamtym coś się dzieje, to tu.
Ale powiem tak, ci Adrian.
A ten rzepak zawsze jest problem, bo to tak siejesz tego mało, precyzja musi być idealna, nie?
Aha, precyzyjnie, nie? To tak nie jak na zbożu, że ci się rozjedzie o 20-30 kg i przeżyje się, nie?
No.
Tu każdy gram na wagę złota. A już nie mówię przy siewie punktowym, nie? To już tym bardziej, nie? No ale zobaczymy, nie?
Zobaczymy, nie będziemy wam dawać forów.
Dobra, nie, że...
Robimy tak. Pole jest idealnie 650 metrów.
No, mów. Aha.
Prostokąt, jak widzisz, praktycznie, nie?
No.
Nie masz nic więcej, nic mniej. Akurat tu jest z tej strony, co będzie zasiane, to na najlepszej ziemi.
Będę miał posiane normalnie w konwekcji, czyli normalnie rozrzucone te nasionka i zobaczymy punktowo.
Mhm. Tak.
I później skosimy, zobaczymy, jak Rostel będzie miał wydajność, nie?
Tak. Też właśnie mnie to już bardzo ciekawi, jak to będzie wyglądało na samym efekcie wschodów, nie?
Mhm.
I później samego rozwoju rośliny. No ale to zobaczymy, bo można dużo gadać, ale tu posianie będzie wyglądało, zasianie tak samo mniej więcej, sam proces, nie? Wyglądowo. Natomiast sam widoczny efekt już przy wschodach będzie widoczny. Co?
Też forów nie będzie, bo jest skrzynia pusta, żadnego dodatkowego nawozu nie będzie.
No? Jest, żeby nie było. Dobrze, że podkreślasz.
No, bo jest rozsypany, tak, zaaplikowany był wcześniej.
Bo nawóz już, jak wspominałeś, wcześniej jest wysiany.
Po talerzówce właśnie to tam nawet nie wiem, czy nie widać jeszcze granulek, jak gdzieś popatrzycie <clears throat> sobie.
Mhm.
Polida był dany, więc wszystko będzie, trochę nawet będzie miał gorsze warunki, bo tamte będą miały rozproszone, ten nawóz będą miały gdzie ciągnąć, nie?
No. No właśnie.
Nasiona, a tutaj rośliny.
No.
A tutaj będzie jednak to wszystko w jednym miejscu, ten nawóz musi dojść dopiero, nie?
No właśnie. Musi dojść, więc trochę tu jakby teoretycznie trudniej.
Mhm, troszeczkę będzie miał trudniej, ale
Troszeczkę. Ale trudno, no kłody pod nogi zawsze ja wiem, żeby tak przetestować, nie?
zobaczymy.
Ja żartuję. To co? Zasypujemy.
Zasypujemy. Siejemy tą samą odmianę, żeby nie było właśnie Lit Invicto.
Zasypujemy i tak, to też muszą być.
Mamy tutaj, wziąłem go sobie na próbę na
No, no, bo co to jest za odmiana? Powiedz mi.
z Lidee, Lit Invicto.
Mhm. To jest taka dosyć, dosyć, dosyć dobra, nie?
No teraz jest takim pionierem w ogóle w rzepakach, nie?
Liderem, pionierem, no też tak słyszałem, no.
No liderem. Mhm. I mamy tych nasion mamy gdzieś na 7 hektarów, więc spokojnie właśnie tutaj sobie obsiejemy i później ja kolejną ścieżkę sobie zasieję też i będziemy mogli sprawdzać. Tutaj mamy już...
Idealnie, żeby było w środku właśnie zasiane tu punktowe.
Tak, bo ja się bałem, najbardziej się bałem i tak myślałem właśnie, jak to zrobić, żeby was zobaczyć ten punktowy siew, nie?
No. Żeby to było widoczne, tak, nie?
Puścić na jakąś działkę, no ale jak ja będę tym pryskał pryskiwaczem, jak ja wiesz, tym ścieżek tam nie ma, nie?
No. Tak.
No, dlatego wpadliśmy na pomysł tutaj wspólny, że zasieję ścieżkę i wypełnicie środek.
No. Dokładnie, między ścieżkami.
Tak.
Tam, gdzie nie potrzeba.
I wtedy ja będę miał ścieżki.
Bo ty masz duży opryskiwacz, ile tam, no.
Tak, 33 metry, więc sobie możemy na to pozwolić, że tutaj jest jednak areału trochę będzie, nie?
I my idealnie się wkomponujemy między ścieżkami.
Bo chyba deszcz idzie.
Idzie. Więc Adrian, my tu gadu, bierzemy się za zasypywanie, nie?
Oby popadało, to nawet będzie się fajnie siało.
Bo pozamykane mamy, nie?
Najpierw wsypmy do jednego i wykalibrujemy, nie?
No.
Bo trzeba na danej od.
To ino po trochu.
Wziął.
Ja idę do gaśnika, lekko go podniosę w górę.
Nie, wiesz co?
Jest okej, Jarek.
Jest okej, Jarek.
Dobra, wziął ten sam.
Żeby nie było, <laughs> bo jeszcze mamy maestro i mamy tego, populację. My w ogóle się preferujemy populację, nie?
Mhm.
Ale zawsze co roku jakąś hybrydę na spróbowanie bierzemy i powiem Ci, że od 3 lat wszystkie hybrydy mniej plonują, nie?
Jednak mniej.
Mniej od populacji, nie?
A widzisz.
No w tym roku mieliśmy populację PT303, to dała nam 4 tony 200.
No to. Mhm. Mhm.
Tak.
4200 tu na tych waszych polach.
Nie, tutaj są ogólnie pola na rzepaki, bo one są takie luźne te ziemie.
No. Mhm.
Później mamy bardzo dużo wilgoci z morza. Wiesz, ten okres wegetacji też jest fajny, nie?
A to i wilgoć, wilgoć jednak, no.
No.
Ale to jest duży plus, to co powiedziałeś, wilgoć, bo jednak ta woda to podstawa, nie?
A Derika? Tak. No bo ktoś myśli, że rzepak sieje się, rzepak potrzebuje dobrej gleby. Nie, rzepak potrzebuje takiej fajnej, przypuszczalnej czwarta A, czwarta B, to on jest najlepszy na tej glebie, nie?
Mhm. No widzisz, doświadczasz, to on męczy się właśnie, nie?
Na glinach nie jest taki fajny, no ciężkie wschody. Mhm.
Męczy się, to masz rację, nie? W tych wschodach ten system korzeniowy tam gdzieś cierpi, nie?
Tutaj nie mówię, że u nas są plony, bo tutaj w okolicy wszyscy tak zbierają, więc na internecie zawsze mówią, jak u was takie plony.
Mhm.
PT właśnie 303, 4, 2 tony, a Derek 5 ton dał.
O,
Populacja, nie? No, u mnie wyszła średnia 5 ton, a u taty 4,8 średnia z całości, nie?
to naprawdę wysokie, wysokie plony.
Wysoka średnia.
To powiem Ci, że, ale to masz rację i to się zgadza z tym, co mówisz, bo u nas w Wielkopolsce, gdzie gleby są cięższe, generalnie plony w tym roku no, były niższe.
Mhm. Na takie gliniastych, tak?
Tak, na takich gliniastych, tłustych glebach to gdzieś tam poziom poniżej 4 ton, daleko poniżej 4, nie?
Mhm. Bo może u Dawida akurat są też dobre ziemie, ale on ma takie pulchne, takie inne, nie?
Tak, tak, takie trochę przesię, no inna struktura, ja.
On ma trzecie klasy i to też jest całkiem inaczej. Rzepak nie lubi gliny, nie? Po prostu.
Tak, tak. Dobra.
Tak jak u nas jest w okolicy.
Zasypujemy najpierw dla przetestowania i dla procesu pojedynkowania do pierwszego aparatu.
Ile? Jednego? Ale co, wszystko czy jak?
Nie, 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 ja bym wszystkiego nie sypał, tak z 2 kilo.
Dobra, starczy?
Nie, no trochę więcej.
No jak punktowy to tyle.
<laughs> Trochę więcej. Kapkę. Patrzmy, czy nie leci gdzieś, bo to wiesz, każde ziarno na wagę złota.
Kurwa, pół worka będzie, a tu nie zakryte. Dobra, zakryte, co?
No, mnie się wydaje, że będzie ok, dobra.
Starczy?
Zaraz tam Jarek uruchomi silnik, uruchomi dmuchawę i wtedy przeprowadzimy proces.
Fajna temperatura u nas w ogóle, nie? Jakby październik był.
Tak, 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 <laughs> tak, tak, tak.
Zimno.
No chłodek, no 15 dobre stopni, nie?
Wiecznie. No. Ale zobacz, jak się chmury zbliżają. Coś popada jednak. Fajnie będzie. No, ja tam poczekam z tym siewem, to sobie pojadę na noc. Fajna taka ziemia, nie? Bo jak popada, to też znowu będzie ciężko, bo wiesz, o co chodzi, nie?
Tak, tak. Mhm. Tak, będzie się też i tak, kleiło, lepiło, no to jest racja.
Lepiło. O, dzwonią do mnie.
Jak ci się, Adrian, to podoba?
Jak idzie?
No, sprawdzam.
Równo?
Myślę, że petarda.
Wstępnie ustawione koło dwóch. Zobaczymy, przejdziemy odcinek i postaramy się znaleźć te nasiona, bo nie jest to łatwe.
Dobra, dobra. Bo ja po prostu sieję płyciej, bo u mnie są takie górki po grabkach, nie?
Jak żyć?
I one jak deszcz przyjdzie, to jeszcze ziemia siada.
Ale wiesz co, tak, ty masz kółka dociskowe, więc my też
Ja mam kółka.
puściliśmy to kółko dogniatające dla równomiernych wschodów, wiesz?
Tak, ja tam delikatniej używam, nie? Wiesz, ono nie jest tam dobija.
Znaczy ono wiesz co, one są, weź przejdź sobie palcem, one są takie na pół okrągło, także one
No. Aha. No.
delikatnie no dociskają wokół, a nie samo ziarno, nie?
No.
A kółka i docisk tutaj po prostu trzeba to wypróbować na danym polu i przejedziemy, nie wiem, 10 metrów i sprawdzimy.
No, żeby nie było dużego docisku, bo raz miałem strip till w takim mocnym docisku i mi nie powschodził dobrze.
Nie, ustawiony
Bo zabiło go.
jest ustawiony na najlżejszy, dalej zobaczymy.
Żeby nie wbijało za mocno.
Nie ubijało, no.
Tak, tak dokładnie.
No, za bardzo. Wspominałeś o tym, że kółeczko dociskowe jest tu zastosowane, Jarek.
A teraz skąd wiemy, ile to idzie na hektar?
Mamy tutaj już wstępnie nastawę zrobioną na prostej mechanicznej przekładni i zgodnie z tabelą, tak? I oprócz tego kontroluje nam to kontrolę. Adrian, bo to jest zbyt cenne, żebym ja mógł sobie pozwolić na to. I co? I ku końcowi jesteśmy, nie?
Końcowy, zasialiśmy?
Ale nie ku końcowi na całym polu, Adrian, tylko ku końcowi siewu testowego w wersji punktowej.
Tak, jeszcze tego u mnie nie było, sprawdzę, zobaczymy, będziemy mogli zobaczyć całą relację.
Aha.
Pole jest praktycznie równe, będzie w normalny zasiew, będzie punktowy. Będziemy sprawdzać później po zbiornikach, czy będzie...
No. No, dokładnie.
No.
Ciekawe, czy jak tam Rostel na to będzie się zapowiadał, nie?
Schrupie to.
Czy słuchaj, to właśnie, czy schrupie, czy dziabnie, nie?
No.
Sprzęcior dał radę. Oczywiście ilość <laughs>
<laughs> Zaskoczenie miłe, nie? <laughs>
oczywiście ilość wysiewu nasion zachowana, także a zobaczymy tak naprawdę po efektach wschodów, jak to się ma, nie?
Tak. Mhm.
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie 6 rano, a shortsy od 17 do 22.